Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja. I jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Liverpoolem i Milanem. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dubla na Ligę Mistrzów i stawiamy, że Besiktas Stambuł strzeli gola w meczu z Borussią Dortmund. Niemiecki zespół nie słynie z bardzo szczelnej obrony, co pokazał mecz z Leverkusen, w którym Bayer strzelił aż trzy gole. Kibice Besiktas podgrzewają atmosferę, ciężko się gra na ich stadionie, stąd może to mocno wpłynąć na poczynania Borussii. Naszym zdaniem Besiktas wbija gola. Drugi mecz to również bramka, ale dla klubu Brugge. Mistrzowie Belgii zmierzą się u siebie z mocno osłabionym Paris Saint-Germain. W drużynie z Francji nie zagrają Ramos, Verratti czy Di Maria. Widać więc, że zarówno z przodu, jak i z tyłu Paryżanie, Paryżanie będą nieco ograniczeni. To stwarza okazję dla underdoga, aby sprawić niespodziankę. Nie wiem, czy klub Brugge da radę mecz wygrać, ale strzelić gola jak najbardziej ich na to stać i w tę stronę się kierujemy. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Przypominam też o fajnej promocji w Betclic. Warto, naprawdę warto z niej skorzystać. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.